Refleksja. Policjanci kompletnie nie znają się na prawie, kompletnie nie znają paragrafów, dlatego że pamiętam, jak po prostu utrudniano mi zakupy z powodu tam, że nie miałam maski. Tutaj z ekipą już podziałaliśmy, że już przestrzegają na przykład w pewnym sklepie prawa. Natomiast pamiętam, że z tego, co tutaj sobie też oglądałam inne filmiki na YouTubie, to policjanci powołują się na artykuł 54 Kodeksu Wykroczeń, a ten artykuł mówi o tym, o zakłócaniu porządku, więc każdy obywatel ma prawo wezwać w patrol, jeżeli czuje się zagrożony i nie ma to nic wspólnego z zagrożeniem porządku, więc policjanci kompletnie, ale to kompletnie nie znają prawa. Dlatego zobaczcie, jakich czasów dożyliśmy, że po prostu obywatel musi znać swoje prawa, musi, jeżeli chce się oczywiście bronić, tak, jeżeli chce po prostu wygrać z tym Matrixem i z tymi psami systemu, to musi, znaczy musi, warto by było, żeby znał paragrafy, tak, żeby po prostu się nie dać zagiąć, żeby się nie dać zmanipulować. Do tego to doszło. Mną próbowano manipulować. Można powiedzieć, że to było takie MK Ultra, dlatego że próbowano mi wmówić coś, co nie jest prawdą. Próbowano mi wmówić, że jest wymagane zaświadczenie, gdzie nigdzie, ale to nigdzie nie ma zapisu o tym, żadnego rozporządzenia, że jest wymagane zaświadczenie. On mi to próbował wmówić i po prostu tak manipulował rozmową, żebym ja w to uwierzyła. Czyli można powiedzieć, że było to MK Ultra, że była to, można powiedzieć, taka manipulacja psychologiczna. No, także powiem Wam, człowiek, i to jest też tak, że oni zdają sobie sprawę, że człowiek może być lekko troszeczkę taki w stresie. Ja pierwszy raz wezwałam, to powiem Wam, że byłam spokojna, opanowana, wiele osób do mnie dzwoniło później, że Aga, jak to się dzieje, że byłaś tak opanowana, mnie to by nerwy zżarły, mnie to by kurwica zaraz wzięła, ja bym tam zaczęła krzyczeć, zaczęłabym tam... Ja wiesz co, podeszłam tego po prostu na luzie. Powiedziałam sobie, że tylko spokojem ich załatwię, że załatwię ich swoją bronią. Po prostu spokojem, załatwię to wszystko na spokojnie, że się nie dam. Natomiast co do policjantów, no to są po prostu psy systemu. Oni wykonują tylko rozkazy, które dostają. Nawet też zadałam takie pytanie, że jeżeli co, dostaniecie rozkaz, żeby rozstrzelać ludzi za to, że nie mają maski, to też to zrobicie? To oczywiście była cisza, nikt się nie odezwał. No, to tyle chciałam w tym filmiku powiedzieć. Pamiętajcie, nie dajcie się. W internecie jest dużo ogólnie materiałów, z którymi się można zapoznać, dzięki którym możecie wiedzieć, jak się bronić.
Także cały czas się wspieramy, jednoczymy i walczymy z tym Matrixem i z tymi globalistami i z tymi satanistami. Nie damy się im, pokonamy ich własną bronią. Pokojowo, na pewno nie agresją, na pewno nie strachem, bo o to im chodzi, żeby nas zastraszyć, zniewolić całkowicie i żebyśmy się poddali. O to im właśnie chodzi, żeby nas skłócić ze sobą. A ostatnio zauważam też coś takiego, że uderzają w przebudzonych i też próbują przebudzonych skłócać ze sobą. Bo my, jako przebudzeni, jesteśmy dla nich zagrożeniem. Dlatego, że my ujawniamy prawdę, dlatego, że my walczymy o prawdziwą wolność. Dobra, to tyle, trzymajcie się. Hej.